Jedziemy! Czoła Piotrze, siema, cześć! Piękny start przez mostek. Byleby nie wpaść do wody na początku. Trzeba robić swoje. <laughs> Na razie. Brejdak dwa tysiące dwadzieścia trzy wystartował. Wjeżdżamy w lasy janowskie. Będzie dziko. Mocna ekipa. A plan na dzisiaj jest prosty, do stu sześćdziesiątego piątego kilometra, do miejscowości Zwierzyniec. Tam pauza, może tylko dwie, cztery godzinki. Drzemki odpoczynku. Jak byłbym tam późnym popołudniem, to dalszą trasą wyjechałbym w nocy, dlatego że dzisiaj jest dwadzieścia parę stopni, jutro ma być trzydzieści parę. I jazda w nocy jest bardzo dobrym pomysłem. Start dosyć mocny, ale przyjemny. Przepiękne lasy janowskie. Przepiękne te lasy janowskie. Chyba trzeba będzie tu przyjechać kiedyś. Będziemy jechali, nie? Przez trzy parki chyba krajobrazowe i jeden narodowy, albo przez dwa. Coś takiego, pięknie. Czego jest? Wilki? Ale to... To co, to jeszcze tylko trzysta czterdzieści kilometrów? I już...
Jezus, no tylko tyle zostało.
I już koniec.
Szkoda, taka ładna trasa.
Szkoda trasy pięknej. To ja na Wiśle słyszałem o patencie ze sznurkiem. Patent ze sznurkiem polega na tym, że jak pójdziesz do lasu się załatwić po kilku dniach jazdy i mięśnie masz już tak po prostu styrane, to jak już kucniesz, to jest ciężko wstać. I mi tu taki jeden opowiadał, że brał sznurek, przerzucał przez gałąź, wtedy kucał, żeby mieć się jak piąć z powrotem i wstać. I jeździł po lasu ze sznurkiem. To są dopiero ludzie ze stali. Początek trasy przez lasy janowskie imponuje.
Shooter jest po prostu pierwsza klasa. To światło z rana ładnie operuje, z rana jest jeszcze chłodniej. Po południu mamy trzydzieści stopni, zobaczymy, jak to przetrwamy.
Same dziury. Najlepiej to po tym jechać, bo tu auta nie jeżdżą.
Mamy siódmą pięćdziesiąt, dwadzieścia kilometrów za nami. W tym tempie, na setnym kilometrze byłbym koło godziny, nie wiem, trzynastej, byłoby całkiem sympatycznie. Zastanawiałem się, czy będzie, czy nie będzie. Ale widzę, Piotrek kontynuuje tradycję. Piotrek Wierzbowski, organizator. Musi być bruk na ultramaratonie. Tędy prawą. Kamyczków też trochę jest. Gdzie nie pojadę ostatnio w Polskę, to gdzieś takie lasy spotykam, że nie miałem pojęcia, że są takie rzeczy piękne. Tak nas żegnają lasy janowskie, bo zaraz się będą kończyły chyba.
Lewo!
Lewo, lewo! Na żwirku? Też tak bardzo lubię, kiedy trasa się zmienia, zmienia się nawierzchnia co chwilę, to się nie nudzisz. Najgorzej jak jedziesz asfaltem przez trzydzieści...
Właśnie Wiślana trasa rowerowa. <laughs> Właśnie Wisła tysiąc dwieście, kurwa.
<laughs> Wiślana trasa albo... No, a, no tutaj chyba nie będzie stu kilometrów płyt betonowych non stop, nie spodziewałbym się. Mówię, że nie wiem, czy wiesz, że masz oponę albo koło z tyłu krzywe jeszcze. W sumie mogłem ci nie mówić, na cholerę się teraz tym będziesz przejmował. To są rondo koła, tak? Te oryginalne. To... No, słyszałem, że podobno jest...
Jest wesoło.
<laughs> Jest wesoło, dokładnie. A ja, ja już cały w błocie. A to dopiero trzydziesty kilometr. O, doganiamy jakąś ekipę. Dzień dobry, dzień dobry.
Siema.
Siemanko. Powodzonka! Coś tu jest nie tak, coś mi się nie zgadza. Że to ja dojeżdżam do innych, a nie inni do mnie. Dzień dobry.
Siema. Cześć panowie.
Siema, czołem.
Ale ty miałeś na dwa dni jechać, a mnie wyprzedzasz, to się nie liczy.
No ja nie wiem, właśnie mówię, że coś mi się nie zgadza, tylko jeszcze nie wiem co, pewnie zaraz spuchnę i się skończy zabawa, nie? Są płyty betonowe?
No dalej.
Dobrze, już, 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 już myślałem, że będę zawiedziony, że nie będzie płyt betonowych na ultramaratonie. Wiesz co, on może mieć flashbacki po Wiśle, nie? Mój kolega stwierdził po Wiśle, że nie pojedzie, póki płyt nie usuną. Po, po dwóch latach mu się jeszcze w nocy śnią.
No właśnie, ja jestem zdziwiony, co tu się dzieje, dlatego że zwykle to wszyscy nie wyprzedzają, a tutaj póki co ja raczej wyprzedzam, to nie jest normalne.
Zbyt fajne warunki, o, o, znaczy okoliczności przyrody. Wstalsprzedkompa jest. Udało się spotkać.
Tak, ostatnią taką incepcję miałem z zielonym na Ultraduchu Puszczy, teraz mam z tobą.
Widziałem, widziałem. No. I nie ma dużo takich zawodników, co cisną, wiesz? Przynajmniej na razie, nie? Że tam nas ktoś katuje od razu, tak jak na innych ultra, że
Co chwilę coś innego, asfalt, gruz, żwirek. Boję się, że jadę za szybko, że spuchnę, bo póki co już dwie ekipy wyprzedziliśmy, które startowały przed nami. Ale na razie czuję się dobrze, taki był plan, żeby cisnąć, więc próbujemy. Dzień dobry. Nie, nie zauważyłem, nie widziałem, ale piękny rower! Straciłem troszeczkę do ekipy na błocie. Na razie czuję się bardzo dobrze, chociaż martwię się przyspieszonym oddechem. Sprawa wygląda następująco. Przestraszyłem się szła, szkła, które tu leży. Zrobiłem ostry zwrot na żwirku. Noga rozwalona. Być może jest to koniec wyścigu dla mnie dzisiaj. Nie wygląda to za dobrze. Sorry za drastyczne sceny. Tu jest taka aż wypukłe. Nie wiem, czy coś mi się tam nie wbiło. Muszę to oczyścić, zobaczyć. Zobaczę, czy będę w stanie jechać dalej. Rana oczyszczona, na ile się dało. Pakuję ten Majdan, apteczkę z powrotem. Tam podobno za dwieście trzysta metrów jest sklep. Kupię półtora litra wody. Wypłuczę to porządnie. Na razie nogę mogę zginać, więc jadę dalej. Trzeba będzie jednak zrobić postój na kwaterze jakiejś i wtedy pod prysznicem wypłukać porządnie ten piach z tej zrany wymyć. Nie ma co na izbę przyjęć czy gdzieś z tym jechać. Zły jestem cholernie, dlatego że ten zakręt wcale nie był jakiś tu <laughs> trudny technicznie. Tu leży takie szkło, którego się no, wystraszyłem, zrobiłem ślizg. Pojechałem po żwirku. No pech niesamowity, po prostu zrobiłem to jak... Już wam nie powiem jak co, jestem zły strasznie na siebie. A najbardziej na to, że straciłem tu ze czterdzieści minut, a szło mi naprawdę dobrze i miałem nadzieję... Znowu będzie, że się tłumaczę, czemu dojeżdżam na końcu, wiem. No trudno. Nie ma co pękać. Próbujemy jechać dalej. Plan jest taki, jestem w Biłgoraju, jadę jeszcze do apteki po Octenisept, żeby to porządnie zalać jakimś odkażaczem. Nakleję gazę jałową i pojadę dalej. Niestety na sensowny wynik już nie mogę liczyć. Pani doktor, noga mi odpada. Trzeba będzie uciąć?
No, tak patrzę, gdzie uciąć.
Spróbujemy to dojechać, jeśli ta noga dalej pozwoli. Pech niesamowity. Nie użalam się nad sobą, moja wina, popełniłem głupi błąd i tyle. I w takim, patrzcie, durnym miejscu. W takim głupim miejscu. Najgorsze, że jestem tym teraz tak zdenerwowany. Zły po prostu na siebie, na sytuację, bo wiecie, człowiek trenuje cały rok mocno, popełni sekundę głupiego błędu. No i nici. A liczyłem naprawdę, że tym razem pójdzie mi dużo lepiej niż zwykle. Nie mówię, że tu <laughs> miałem szansę na jakąś pozycję sensowną, ale no nadzieja była dojechać gdzieś. Może tuż za połową stawki. Dobra, to już jest przeszłość, to było za mną. Teraz mogę sobie gadać, że miałem miejsce, tam jakieś możliwości na jakiś wynik. Teraz to już jest tylko wymówka. Teraz trzeba już po prostu jechać i spróbować to ukończyć. Najgorsze, że teraz w głowie mam strach przed tym żwirem. Wasza pierwsza impreza, tak mówicie?
Pierwszy.
I plan, mówicie, tak zwany na przypał, czyli nawet nie wiecie, czy namiot macie sprawny.
Mamy namiot.
Ma- macie? Nie no, będzie dobrze.
Mamy też śpiwór.
<laughs> Nawet śpiwór! Nie, to full wypas. Będzie dobrze.
Masz latarnię konwoja.
E, to jest bocielarka przerobiona. Zostawiłem przesympatyczną ekipę dwuosobową, a tymczasem wjeżdżam do Puszczy Solskiej. Dojeżdżam do siedemdziesiątego kilometra, jest godzina trzynasta zero dziewięć. Początkowo około trzynastej czternastej to ja planowałem być na setnym kilometrze. No nie mogę, <laughs> nie mogę się, naprawdę powiem wam, nie mogę się pogodzić z tym upadkiem w tak głupi sposób. No i powiem wam szczerze, no ja uważam, że mężczyzna się powinien przyznawać do takich rzeczy. Jest mi po prostu wstyd, że się wywaliłem w taki sposób i że coś takiego się stało, ale jadę dalej, chcę to ukończyć, jeżeli się tylko uda. Na razie trasa jest wybitnie asfaltowa, przynajmniej w okolicach siedemdziesiątego kilometra. Ale w obecnej sytuacji w ogóle mi to nie przeszkadza. Cieszcie się, że to nie wy czujecie ten upał, tą patelnię, na której się znajduję. Sytuacja wygląda tak, że zszedł ze mnie stres, zeszła ze mnie adrenalina i dopadła mnie lekka bomba. Robię dosłownie kilka minut pauzy na przewietrzenie się, dlatego że ten upał mnie powoli wykańcza. Wszamię sobie żelik energetyczny i spróbuję coś ugrać dalej. A no i przy okazji jeszcze poprawiłem sobie trochę bandaż na nodze, bo mi się lekko zsuwa i muszę go co jakiś czas poprawiać. Ledwo zdążyłem pomyśleć, że szutry i szutry. No proszę, jest i piach.
Ale piękny dąb. A może pięć minut na tej ławeczce. Przecież nie zaszkodzi. O, tak. Pięć minut. Już wiem, czemu batoniki before są before. Bo w trakcie dzieje się z nimi coś takiego. Garmin pokazuje trzydzieści trzy stopnie. Jedzie mi się naprawdę źle. Jest mi niedobrze. Bardzo źle znoszę ten upał. Ach, to nie jest mój dzień. A może by tak w przyszłym roku zamiast imprezy, wyścigi, stres, wielka przyjemność, ale też stres, może po prostu Green Velo, jakaś wyprawa dla odmiany. Robię to, co w czym jestem akurat niezły, czyli podjeżdżanko. Bez większego problemu. Gdybym miał zapas czasu, to pokusa jest niesamowita. Chociaż jest jeszcze jeden aspekt i problem z tym związany, mianowicie niekoniecznie ta woda jest idealnie czysta i z otwartą raną. To nie jest dobry pomysł dostać jakiegoś zakażenia. Wjeżdżamy w Puszczę Solską. O, czuję, że będzie pięknie. Ech, puszcza jak puszcza. Nie no, żartuję, cudownie jest. Doskonały moment, żeby powiedzieć kilka słów o trasie, a trasa to jest sztos. Jeśli szukacie tych słynnych szutrów premium, szutrowych autostradek, to brejdak gravel, nie zastanawiać się, startować. Tu widziałem nawet rowerki trekkingowe, ekipa z namiotem. Jechać na przygodę, nie przygotowywać się aż tak specjalnie. Po prostu niesamowite trasy. No, jak Piotrek Wierzbowski zrobi trasę, słuchajcie, to mucha nie siada. To jest wprost nie do uwierzenia. Musicie sami przyjechać, zobaczyć, zachęcam mocno.
Tu po prawej strzałka, więc chyba tu, o, jest znak. Tędy w lewo. O, będzie śmiesznie. Będzie śmiesznie. Co tu się będzie teraz działo? Oho. Przez chwilę było chłodno, przyjemnie, ale znowu zaczęła się taka patelnia. Antycyklon podobno panuje. Czyli strefa bardzo wysokiego ciśnienia, tak jak cyklon to jest niskiego i powoduje wiatry, huragany. Dobra, cyklon to nie huragan. Tak, tu mamy antycyklon, strefę wysokiego ciśnienia. Jest mega upał, rekordowe upały w Europie. Setny kilometr trasy. Planowałem tu być o godzinie trzynastej, jest piętnasta trzydzieści siedem. Około dwie i pół, prawie trzy godziny, to jest dokładnie tyle, ile straciłem na bandażowanie nogi i tamowanie krwawienia, więc gdyby nie ten incydent, plan byłby doskonale zrealizowany. Tym bardziej właśnie jestem dlatego zły, że było blisko, żeby pojechać tak jak chciałem. Ach. A zły jestem, bo rozwiązałem problem z kolanem. Absolutnie nie boli mnie kolano. W ogóle nie boli mnie tyłek. Ale problem polega na zupełnie czymś innym. Krasnobrodzki Park Krajobrazowy. Był znak ostrzegający przed zjazdem o nachyleniu dwanaście procent. Ho, ho, ho. Pewnie kamerka tego nie oddaje. Ale wygląda to trochę strasznie. Ostrożnie. A z drugiej strony wiecie co? Czy troszkę nie za dużo tych asfaltów jednak? Nie spodziewałem się, że będzie ich aż tyle. Nie, żebym narzekał w mojej obecnej sytuacji z tą nogą. Nie odpuszcza ten antycyklon. Nie odpuszcza. Godzina szesnasta. Jest ukrop. Ale jaka tam piękna górka przede mną. Co, zjeżdżamy, nie? O, ostro. Naprawdę ostro. Tu nie ma żartów. Tu już żarty się skończyły na tej trasie.
Przed nami jakiś podobno bardzo trudny podjazd. Nie ma lipy. No nie ma lipy. Uff. Jest grubo, jest dobrze. Co, rozgrzewka przed Gramagedonem. Widziałem to wzgórze w oddali i tego się obawiałem, że to się tak może skończyć. Że trzeba to będzie podjechać. Koniec podjazdu, wracamy na pustynię. Koniec tego, przerwa na widoczki. Słynne roztoczańskie lubelskie wąwozy lessowe, czyli gliny, które nie dość, że są śliskie, to jeszcze wszystko oblepiają. A na szczęście już to zdążyło przeschnąć w ten upał. A poza tym super, że jest dla odmiany wilgotno, czuję się od razu dużo lepiej. Nowa energia we mnie wręcz wstąpiła, jak wyjechałem z tej pustyni. To zaczynamy znowu zabawę. I następna zabawa, dwanaście procent. O, to są te słynne płyty betonowe. Obiecywali mi, że na tym ultramaratonie też będą płyty i podobno jakieś, nie wiem, trudne, złe. Ale dwanaście procent to już jest podjazd, który mnie tutaj robi mi. Bardzo fajny, bardzo przyjemny podjazd. Taki, żeby się zmęczyć, ale nie taki długi, żeby się nużył. O, lubię takie. Śmigam w dół. Poziom trudności rośnie jak w grze komputerowej. Boję się, co będzie dalej. piętnaście procent. Ja nie wiem, czy wy to widzicie. Z tej perspektywy to wygląda jak pionowa ściana. A to tylko piętnaście procent. Okej, zmierzmy się i z tym podjazdem. <laughs> Jak mnie to wyhamowało błyskawicznie. Fu, mucha mnie w usta uderzyła, jak mówię. osiem dziewięć na godzinę, więc mogę jechać zamiast prowadzić. Z tą prędkością się jeszcze opłaca. Ładna górka, ładna. Kurde, jakieś gryzące muchy mnie atakują, a nie mogę jechać szybciej. Najgorszy problem w tym miejscu.
Nigdy widok górki mnie tak nie załamał, bo miałem już taką nadzieję na szybki zjazd asfaltowy dalszy. Dobra, walczymy z kolejną. O, mielimy młyneczkę, mielimy. O tak, lasku, dawaj chłodek. Dawaj mi ten chłodek i wilgoć. Sytuacja wygląda następująco. Oszczędzam siły, prowadzę przez ten piach. Proszę Państwa, przed nami zaczyna się Roztoczański Park Narodowy. Mam taką ambicję, żeby kiedyś zwiedzić wszystkie parki narodowe w Polsce, je poznać. Jest i Roztoczański Park Narodowy. Już się nie wygłupiam, tylko jedziemy dalej. Na razie główną atrakcją, jaką widziałem w Roztoczańskim Parku Narodowym, są błota gliny, ogromne pokrzywy, komary i gryzące muchy. Nie, no oczywiście to jest bardzo krzywdzące dla takiego miejsca. Po prostu jak jest się takim zmęczonym, to to jest to, na co się najbardziej zwraca uwagę. Warto poczytać, co tu ciekawego występuje i może przyjść tu kiedyś jeszcze. Piach pod górę, ale biegnę, bo ileś komarów, która mnie goni. Ja pierniczę. Ha! Ja cię kręcę, no nie. Ja już nie mam siły na ten piach. Ale idę szybko. Bo te komary i muchy mnie gryzą strasznie, jestem cały pogryziony. Cały czas to bzyczy. Dobra, jakaś cywilizacja. Jaki jestem pogryziony, ja cię kręcę. O tej porze jest najgorzej. Ci, co jechali wcześniej, to ich tak tu nie zmasakrowało, nie pogryzło. No i tak narzekałeś i co? I od razu ci się gęba cieszy. Nagroda za przetrwanie tamtego odcinka. Ale zróżnicowana trasa, jest wszystko. Takie lubię, bo cały czas coś się dzieje, droga się ani przez chwilę nie dłuży. I to są najlepsze, najwspanialsze trasy. Mistrzostwo mimo wszystko, mimo że jestem tak zły o ten park narodowy. No dobra, odcinek specjalny, no nie może być, żeby było wszystko lekko i przyjemnie. To jest radocha, pruć sobie trzy dychy spokojnie taką drogą. I to są prawdziwe szutrostrady. To był świetny przejazd przez Park Narodowy. Tu zjeżdżamy do jakiejś cywilizacji i mamy ścieżkę rowerową. Czyżby? Tak, jest i upragniony zwierzyniec. Dobra, to teraz tak, znaleźć Biedronkę, zrobić zakupy na kolację, śniadanie.
Nadeszła już moja nadzieja, tylko mi teraz, Biedronko, nie umieraj. Sytuacja wygląda następująco. Kwaterka, <laughs> rower wprowadzony do środka. Boję się go zostawić na zewnątrz, tam jest ośrodek, mnóstwo pijanych ludzi w tym zwierzęcu chodzi. Zakupki w Biedronce zrobione, dużo kwaśnych rzeczy. Zupa ogórkowa, kapusta kiszona, jakiś kurczak słodko-kwaśny, takie rzeczy brałem, na co mam po prostu ochotę, co mi organizm podpowiada. Oryginalny plan był taki, przespać się tutaj ze dwie godziny, ogarnąć się szybko i jechać dalej w nocy, ale ten plan już jest nieaktualny, dlatego że nie pozwoli mi na to to kolano. Poza tym muszę oczyścić tą ranę i zająć się nią, zobaczyć jak to wygląda, po tych piachach zwłaszcza. Ale i tak prawdopodobnie wyjadę skoro świt i trudno, nie będzie dobrego wyniku, ale myślę, że to przejadę, jeśli tylko kolano będzie się rano zginać. Nie, no ja to mam z tymi kolanami. Najlepsze z tego wszystkiego jest, że moje prawe kolano, z którym jak wiecie miałem problem ostatnio, kompletnie nic. Na górkach, podjazdach zero, wyleczone, rewelacja. Tyłek mnie nie boli, <laughs> nic mnie nie boli, tylko rozwaliłem sobie drugie kolano. No nie mogę. Ale jestem zły na siebie, a jednocześnie jest mi wstyd. Przed wami też. Dobra, działamy dalej. Czołem, moja przygoda z brejdak Gravel skończyła się na czterdziestym kilometrze, ale zdałem sobie z tego sprawę dopiero na sto sześćdziesiątym piątym, kiedy musiałem szczoteczką do zębów wygrzebywać żwir z rany. Stwierdziłem, że dalej to nie ma sensu i tak już nic nie ugram, plan nie został zrealizowany, a za trzy tygodnie gra w Magedon, więc niech lepiej to się do tego czasu zagoi, żebym jeszcze mógł wystartować w następnym wyścigu. A tymczasem myję rower, pakuję. Miłego dnia. Mam na mecie Piotra, organizatora. Piotrze, dziękuję Ci bardzo przede wszystkim za tą trasę. Rewelacja, naprawdę jedna z szybszych.
Dziękuję Ci za wspaniałą pracę i jazdę.
<laughs> Nie, nie ma, nie ma za co, bo nie pokazałem całej. Może za rok pewnie będę chciał. Nie wiem, czy będziesz, wiesz, czy będziesz chciał zmieniać trasę, czy tak samo. Bo w zeszłym roku
Ja zawsze zmieniam trasę, ale myślę, że trzon zostanie.
trzeba zostanie.
Mhm.
Trasa naprawdę jedna z szybszych, fajniejszych, przyjemniejszych tras, jak jechałem. Szutro strady, naprawdę. Zróżnicowanie. Ta trasa mi się nie nudziła. E, gdzie by mnie... Co, co chwilkę się działo coś na tej trasie. To było najpiękniejsze. Nie wiem, jak wy to, to w ogóle zrobiliście, że to się tak, tak udało pięknie ułożyć.
A to jest taka idea, żeby było łatwo, a później trochę trudniej, a później znowu łatwo i tak przeplatamy to wszystko przez trzysta pięćdziesiąt albo sześćset kilometrów.
Twoim zdaniem najtrudniejszy odcinek trasy, który był? Bo ja mam typ swój.
E, trzy odcinki długiej trasy, Roztocze, bo tam technicznie też uzależnione od pogody, więc gdyby mocno padało, trzeba by zrobić drobne objazdy.
Długiej, no.
Dwa, pomiędzy Kazimierzem i Nałęczowem, bo tam są te wąwozy góra-dół, góra-dół i podobne wąwozy wyszukałem w drodze do Sandomierza, ostre podjazdy.
Na kró- e, Z krótkiej trasy, bo jechałem krótko, moim typem Park Narodowy i podjazdy wąwozami po płytach betonowych ostre.
Który typ jest twój?
To było chyba najtrudniejsze.
Czyli Roztocze.
Roztocze. Dobra, widzę, że tutaj kolejni, także witaj ich na mecie, tak, bo to kolejni zawodnicy. Dużo się dzieje, w ogóle jestem zdziwiony, pokażę wszystkim ośrodek. Ja sobie nie zdawałem sprawy, że to jest tak ogromny obiekt i że w ogóle bardzo fajna, dobrana miejscówka na start metę, bo jest tu co, co robić, tak? Jest pełne, pełne wyposażenie.
A to działa w ten sposób. Burmistrz Janowa Lubelskiego, pan Krzysztof Kołtyś, jest kolarzem i on świetnie widzi takie inicjatywy w tym miejscu.
O proszę.
Już idziemy, tak. Muszę kończyć w takim razie, ale Janów Lubelski wydaje się być świetnym miejscem na to, żeby zrobić tu bazę kolejnego Brejdaka.
Rewelacja. Dziękuję Ci jeszcze raz bardzo. Do zobaczenia.
Dzięki wielkie. Do zobaczenia.